W nowym obiekcie dobudowanym do dotychczasowych znajduje się wypożyczalnia z wolnym dostępem do półek.
Urządzenie umożliwiające samodzielne wypożyczanie albo samodzielny zwrot książek. Mamy takie dwie windy wewnętrzne, więc można to robić też synchronicznie, jednocześnie realizując zamówienia albo zawożąc książki do magazynów na dwóch poziomach.
Sala spotkań to jest miejsce, gdzie chcielibyśmy zapraszać ludzi kultury, pisarzy, ludzi nauki. sto sześćdziesiąt miejsc. Jest to ona w systemie audytoryjnym. Daje również możliwość zmniejszania sali. No, na parterze mamy również taki duży, przejrzysty hol, gdzie możliwość jest organizowania takich eventów już zewnętrznych. Druga i trzecia kondygnacja, czyli pierwsze i drugie piętro, to są magazyny elektryczne, także bez yy, szmerowo można powiedzieć i bez siły bibliotekarza możemy przesuwać regały, ale dające również zwiększania powierzchni magazynowej. Dotychczas mieliśmy magazyn taki w tymczasowym baraku, wózkami, trzeba było na jesieni czy w zimie przenosić to w deszczu, w śniegu, a w tej chwili to wszystko jest połączone. Na drugim piętrze jest również duża powierzchnia magazynowa, a są powierzchnie wystawiennicze w dużym holu, jak i również pomieszczenia do pracy. Tam umieściliśmy oddział zbiorów specjalnych zabytkowych. W starej części, najbardziej istotne dla biblioteki, znajdą się działy, które pracują na, na rzecz całości, czyli dział gromadzenia, opracowania. Zmieniły się warunki w czytelni. Tam wprowadziliśmy kabiny do cichej pracy naukowej.
Nowością w Wojewódzkiej Bibliotece Publicznej jest zamontowana wrzutnia, która umożliwia zwrot książek samodzielnie, bez korzystania z wypożyczalni. I jeżeli mielibyśmy książkę, to książkę wsuwamy w odpowiedni otwór, już maszyna sama pobiera książkę i y, czytelnik widzi, że z jego konta ta książka została ściągnięta, może sobie wydrukować potwierdzenie operacji i pójść do domu.